Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z wirtualnego albumu Euro dwa tysiące szesnaście z naklejkami oczywiście. No i dzisiaj standardowo otworzę sobie kolejne pięć saszetek, mam na razie tutaj dziewięć. Zobaczymy, może dzisiaj coś fajnego nam wpadnie. Dobra, otwieramy pierwszą saszetkę. No i standardowo później sobie wkleimy. E, cztery naklejki mi tutaj dochodzą do albumu. Mm, dobra, lecimy dalej. Mm, zobaczymy, co przyniesie nam kolejna saszetka, druga. O, tutaj mam aż... O, też... O, proszę bardzo, jest Cristiano Ronaldo. Jest Cristiano Ronaldo, Fellaini, Casillas. No pięknie, Wilshere, Rotan. No pięknie, jest, jest Cristiano Ronaldo. <laughs> Super, w końcu mi wpadł. W, w trzecim odcinku już z tej serii. Mm, dobra, otworzymy trzecią saszetkę. O, mamy tutaj mm, kawałek pucharu. Jest między innymi Hazard. O, spoko, De Rossi, Darmian, Johansson. Mm, dobra, ostatnia saszetka. E. I co my tutaj mamy? O, aż pięć naklejek mi wpada. E, ten pierwszy to fajnie w ogóle wygląda, jakby miał wodogłowie. <laughs> Jest i też Smalling, Hector. Dobra. No i to będą chyba wszystkie saszetki, bo już więcej nie będę mógł otworzyć. Nie, jeszcze jedna jest. E, o, tutaj wpadają trzy naklejki. Moutinho między innymi. O, jest i też Boateng. E, dobra, i to będzie już chyba ostatnia. Tak, to już jest ostatnia saszetka. Więc przejdźmy sobie teraz do albumu i wkleimy sobie te naklejki. Moje naklejki są tutaj. E, ale ja zrobię to inaczej. Gdzie jest ten Cristiano Ronaldo? Mm, gdzieżeż on się schował? Jest tutaj Cristiano Ronaldo. <clears throat> e, czy to w ogóle idzie jakoś... Nie, nie idzie tego jakoś powiększyć, szkoda. Mm, dobra, zrobimy to inaczej. Wejdziemy sobie w mój album. I tak będziemy sobie wklejać. O, tutaj wpada pierwsza naklejka z tego pucharu. Mm, tutaj mam tu już też jedną połówkę. Tu na razie mam z napisem Euro dwa tysiące szesnaście. Kolejna strona, tutaj nie mamy nic z Francji. Z Rumunii też nie ma nic. O, tu mi wpadają aż dwie naklejki. Jedna i druga. Mam już dwa, cztery, sześciu zawodników. Um, dobra, tutaj nie ma nic. O, tu mi aż z Anglii wpada trzech. Wilshere, Smalling, I tutaj kolejny zawodnik. O, tu mam już pięciu. E, dobra, z Rosji, z Rosji tutaj wpada nam jeden. Ignaszewicz. No ładnie. Dobra, lecimy dalej. E, wiem, że macie więcej naklejek. No ja widzicie, mm, rzadko w to gram. E, nie chcę tak często wrzucać tych filmów, żeby wam się nie znudziły. Ale fajna zabawa, więc na pewno postaram się uzbierać cały album. Yy, dobra, tu mi wpada jeden Niemiec. Lecimy dalej. Yy, tutaj Ukraina. Rotan wpada. Yy, kolejna strona, tu z Polski. O, z Polski tylko trzech zawodników. Słabo. Mączyński, Krychowiak i Rybus. No to teraz trzeba będzie polować na Le- Lewandowskiego. Mm, dobra, tutaj nic. I tutaj mamy Hiszpanię. Casillas. Jest Iker Casillas. Mm, no tutaj mamy Czeską Republikę. Dobra. Mm, z Turcji nie mamy nic. Tutaj też nie. Z Belgii wpada Hazard. Mm, dobra. I tutaj z Włoch wpada mi aż dwóch. O, no i to mi się podoba. Cyk, cyk, szybko wklejam. Ja powiem wam szczerze, że e, nie będę zbierał tych mm, prawdziwych naklejek. Jakoś powiem wam, że nie chce mi się. Dlatego też nie kupowałem tych gazet e, Super Express. Kupiłem chyba tylko jedną. Potem stwierdziłem, że jednak, jednak nie będę się w to bawił. Eee, nie chce mi się tego wklejać. FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć mi się strasznie podoba i chciałbym ją ukończyć. Tutaj mi brakuje trzech, e, między innymi Ibrahimowicza ze Szwecji, no i oczywiście Portugalia, Moutinho i Cristiano Ronaldo. No to super. Mm, dobra, lecimy dalej. Z Islandii nic. Tutaj też nic. O, tutaj mi dwóch zawodników wpadło. Cyk i cyk. Proszę bardzo. Z tej strony po lewej już mam komplecik. No tutaj mam tylko dwóch zawodników i tutaj, tutaj chyba są te... A właśnie, zdobądź unikalne naklejki, czyli tutaj chyba... O, no właśnie. Ogólnie one nie wpadną w unboxingach, tylko tutaj trzeba robić chyba różne te osiągnięcia, tak mi się wydaje, nie wiem. Jak widzicie, mam tu kapitanowie drużyn. Mam tutaj jedną, jeden znaczek jakiś. Ale możecie mi napisać w komentarzu, jak zdobyć te naklejki, na przykład te tutaj. Mm, bądź no te, no to wiadomo. No i tutaj. Mm, możecie mi napisać. E, dobra, wychodzimy stąd. E, to by było na tyle w tym odcinku. Czekajcie, zobaczę co... Aha, nie, to nie tutaj miało być. E, wyzwania. Mm, co oni mi tu każą?
Hy, hy, hy. No właśnie, tutaj co? Zbierz dwanaście z naklejek następującego rodzaju. Loris i tak dalej, i tak dalej, Szczęsny, Courtois, Buffon, to, to Casillas, no to, to wygląda na to Czech, to jakby to, to trzeba zebrać co, dwunastu bramkarzy? Tak na to wygląda. No dobra, nieważne. E, wychodzę stąd. Mm, dobra, nie zanudzam już więcej was, jeżeli oczywiście spodobał wam się ten odcinek i trzecie, i trzecie, <laughs> to był trzeci. Jeżeli chcecie e, czwarty, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. E, no ja będę chciał skompletować cały ten wirtualny album i wtedy już zakończę z tym e, zabawę. E, ja was zapraszam na kolejny filmik na moim kanale. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie, trzymajcie się i miłego dzionka. Pa, pa!